Cześć, tutaj Bartek 5017. Oto już zaczynamy naszą 16. część z serii Zagrajmy w Mroczne Wieki. W poprzednim odcinku rozmyślałem, czy by nie zostać księciem Prus. Jak widzicie, dzięki temu, że jest tutaj ospa, to znowu przenieśliśmy naszą stolicę do Pomezanii. Co ona tutaj ma? Nawet broni. Wykorzystanie terenu na pewno dajmy. Albo? Bo dopiero kościół parafialny, nawet pogaństwo jejcia. No dobrze, spróbujemy. No to zaczynamy. Opole już nie ma ospy, bardzo dobrze. Może troszeczkę ściszę muzyczkę. O. Ciągle jest ospa na Śląsku. Nasz Trojden zmarł, ale on miał zapalenie płuc. Jest jeszcze beatyfikowany. Ciekawe. Ech, możemy być księciem Prus. Albo też królem Litwy, ale mamy tylko jedną dzielnicę. Książę Prus. Bardziej by mi się opłacało książę Śląska. Ile on ma wasali? Tylko 3. Mogę sobie rozszerzyć tytuł do aż 1750 punktów prestiżu, ok. Bardzo słaby sezon połowowy. Wspomogę biedaków. Oczywiście ospa nas torturuje. To byłby niegłupi pomysł, bo nie mamy szans na tego księcia Śląska. A raczej ten gościu nawet nam nie pomoże za bardzo. A co tam?
Przestajemy być hrabstwem, stajemy się księstwem. O! I widzicie, już od razu nam się zmienił ten. Zmienił się nam tytuł. Znaczy, zmienił się nam tytuł i zmienił nam się herb. Inny herb jedynie będziemy mogli mieć tylko kiedy będziemy królami. Ale na razie nie sięgam tak daleko w przyszłość. I teraz raczej będziemy na tym terytorium panować. O, kontrolować bezpośrednio tylko 8. To bardzo dobrze. Tutaj ten Górny Śląsk tak dobrze mi szło. A tutaj na pewno to zostanie. Ten ma 11 lat. Kto tutaj jest jeszcze? Mila i Bidras. Mila. Bym Mili oddał coś. Przyznaj tytuł. Tutaj są bardzo młodzi. Może być hrabią, dobrze? Raczej... Albo zostajemy nad morzem, co... Przynajmniej będziemy mieć lepsze te. Ale będziemy musieli mocno podgonić to. Bo byliśmy cały czas na Śląsku. A teraz straciliśmy na rzecz Prus. No dobrze, jesteśmy Prusami. O, jak zostaliśmy już księciem, to możemy mieć jakiegoś wasala, na przykład hrabstwo Rugia. Zaproponuj, zobaczymy, czy przyjmie. 9 listopada. Przekaż datki ubogim oczywiście. Bo tam ciągle panuje. Odrzuca naszą propozycję. Górny Śląsk przestaje odczuwać wpływ ospy w końcu. Teraz na serio myślę nad tym. No to zostaliśmy księciem Prus. I Dolny Śląsk też ospa już traci. I raczej nie mam pojęcia co teraz. Wrócić na Śląsk?
O! Janusz dziedziczy Dirk, hrabia prowincji Zelandia. Jaki Janusz? Jakim cudem on mógł go odziedziczyć? Johanna van Hochland. Nasz gościu jest hrabią Zelandii. Super. Mamy już to władzę nad jedną z hrabstw Holandii. Oczywiście ma do nas roszczenia. Do własnego ojca. Władysławowi damy chyba Pomezanię, Chełmno, Gdańsk, Sambię, albo porozdzielamy to. Nie. Port lokalny musimy mieć. Po prostu Pomezania, zostajemy nad Pomezanią, bo nie jesteśmy już księciem, nie jesteśmy tylko hrabią Śląska, ale też już jesteśmy przecież jesteśmy już księciem Prus. I teraz będziemy musieli długo czekać na to. Bo akurat tutaj długo widzę, że tutaj długo. Dobrze, że manufakturę ceramiczną przynajmniej ma. Dolny Śląsk, rozbudowujemy mały zamek. Twoje dziecko zdaje się zainteresowane religią. Jak miło. Ma nic? Nic nie ma. Nic nie dostał, szkoda. Arcybiskupstwo Kraków ciągle bije się z Warmią. A co to jest w ogóle? Plemię Jaćwingowie ma Nadrowie i Galindię. Nadrowia i Galindia. O, widzicie. Pomezania już nie jest heretycka, tylko katolicka. Bardzo nam się to... Teraz możemy już architekturę mieć, kościół parafialny, później damy energię i później instytucje handlowe. I tak to nam będzie działać. Okej. W Dolnym Śląsku bieda. Bo oczywiście, bo przecież tam już nie jesteśmy. Czyli mamy dwóch dobrych następców. Jeden jest już hrabiem. Chełmno ma romańskie sklepienia, czyli raczej im to raczej nie pomoże. Bo tam jeszcze nie ma manufaktury ceramicznej, głupio. Albo energię, bo tutaj już jeszcze nic, albo... Bo tutaj jest już gospodarka, kościół parafialny i koniec, nic już nie róbmy.
No to dobrze, tutaj wybudujemy sąd. Tutaj mały zamek, tutaj nic nie możemy. Ile mamy ludzi? Prawie 3000, bardzo dobrze. Zakon krzyżacki zajmuje naszą ziemię. Taka jest wola Pana. I oczywiście nam zabierze Pomezanię. Akurat wszystkie zakony chcą sobie zabrać naszą ziemię, ale raczej im na to nie pozwolimy. Nie potrzeba im moich zamków przecież, to są moje zamki. Mamy i tak dobrą pobożność, to jak staliśmy się księciem, to znacznie lepiej zarabiamy. Widzicie, przedtem byliśmy hrabią i zarabialiśmy tylko 26 na miesiąc, a teraz już zarabiamy 46. Czyli znacznie więcej, o 20 więcej. No to Alwyda z Pomezanii. W wojsku, niech będzie przynajmniej jakiś wojskowy, niech mi coś pomoże później. Opole hodowla kur. Bardzo dobrze. Nie mogę jeszcze nic stworzyć. No to zostaliśmy księciem Prus i cześć.